Ale dobry towar, ale się naćpałem. Znowu ten jebany kosz, tym razem ci się opieczy. Sprawdźmy, czy na plaży są jakieś nagie panienki. No jasne, że są, nawet już wiem, jaką zgwałcę. O nie, to znowu ten jebany zając. Teraz mam okazję odegrać się. Pomyślmy tylko jak, już wiem. Najpierw rozpierdolę mu twarz cegłą, a następnie wyjmę mu mózg moim harponem.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуск!
O nie, to tylko rysunek, przez te prochy wszystko mi się w bani pomieszało. Mam tylko jeden harpon, muszę go jakoś wyciągnąć. Stawia się drań jeden, tym razem wpakowałem sobie sterydy, więc sobie poradzę. Dzień dobry, drogie panie. Zając kurwa, ja cię jeszcze zapierdolę. Fajne dupy, pogwałcę sobie później, bo najpierw muszę wymierzyć sprawiedliwość. Ha, mam cię, ptaszko. Kurwa mać, co to miało być do cholery, gdzie moje żarcie ociekło? Ale sioper, ale fajowo, wow. Teraz nie ocieknie mi zasraniec jeden. Nawet na fazie nie miałem takiego odlotu. Zając, twoje dni są policzone. Już widzę popielniczkę zrobioną z twojej czaszki. Ale szot. A co się stało? Ciebie oknem wyleciało, debilo. A teraz patrzcie, jaki ze mnie pływak, prawie jak Otylia. To pewnie jest mój obiad. Ej, co jest kurwa, puszczaj mnie zoofil jeden. Jesteś jakiś pojebany czy co? Spierdalaj drobiu. Gdzie jest zając, gdzie jest zając, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest zając? Tak sobie pływam i pływam, w końcu dopłynę do Afryki, a tego zjeba wciąż nie ma.
Co jest kurwa, co się dzieje? Czy ten ptak nie miał gdzie nasrać tylko do mojej rolki do oddychania? A to piesie. Ratonko. Pomocy, już płyniemy. Widzisz, Stacho, kogo nam przyszło ratować, no. Co się dzieje, dlaczego oni zapinają mnie w odbyt? Zając, pożałujesz, że się urodziłeś. 5 zł się należy, spierdalać możemy. I to ma być wdzięczność. Ha, rozoram go śrubą napędową, a potem osmażę na oleju kujawskim. Co ten pan robi? Przecież nic mu nie zrobiłem. A kurwa, straciłem panowanie nad tym potworem. To nic, przynajmniej się trochę rozerwę. Spierdalać śledzie, bo wołk zapierdala. Gdzie jest moje jedzonko? Oj, straciłem powera, teraz prawa fizyki działają przeciwko mnie. To wszystko przez Newtona, gdyby nie opracował prawa ciążenia, to by tego nie było. Jak ja się to znalazłem, pewnie znowu za dużo wypaliłem trawy wczoraj. O zając, jak ty seksownie wyglądasz. Mam nowego pomysła, najpierw go wydymam, a dopiero potem zjem. Jaki ty jesteś piękny, czy mogę popatrzeć na twe wdzięki? Jak ja lubię owocki. A jeszcze bardziej strzelać z pestek. Ała kurwa, czy on oszalał? Au oj. Au oj. Zając, przestań, ja cię kocham. A teraz pojemy sobie brzoskwinkę. Już przestał, nareszcie. O kurwa. Miałem szczęście, że mnie nie powiesiło. O nie, gałęzio, nie łam się, proszę. Ale mnie słonecko przypaliło, pójdę popływać. Czemu ja kurwa, czemu ja? Dlaczego ja zawsze obrywam, a ten pierdolony zając nigdy? Zając, teraz już masz przejebane. Hehehe, 4 tabletki metki, to sposób dla twojej sylwetki. Czy mój trip nigdy się nie skończy?
Jednak się skończył, co to jest do cholery? To chyba była jakaś bomba wodorowa. Oto jest ten moment, o którym marzę od początku tej bajki. Zając, czy to ty? Tak, ja, a o co chodzi? Wiesz, chciałbym cię zgwałcić, a potem twoje szczątki osmażyć na kolację. Ładnie pachniesz. Dziękuję, proszę pana. Nadszedł twój czas, mój drogi zajączko. Jeszcze nie, proszę pana. Wyrolował mnie smarkacz jeden. Zając, kurwa, ja cię jeszcze zapierdolę. Koniec.